Witajcie drodzy widzowie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek Wojskowych Newsów. Dzisiaj pogadamy o kolejnym zamówieniu, które trafiło do P Z L Mielec na Black Hawki. Natomiast nie pochodzi ono z Polski. Będzie też o Rumunii, która właśnie kupiła osiemnaście holenderskich F szesnaście za jedno euro. Transakcja marzenie, ale będą one służyć nie tylko dla pilotów z tego kraju. W Polsce z kolei jesteśmy coraz bliżej powołania komponentu obrony pogranicza, który ma wyraźnie polepszyć bezpieczeństwo naszej wschodniej granicy. Natomiast jak zawsze widzowie, odcinek jest napakowany ciekawymi informacjami, więc będzie też o Peru, które będzie produkować czołgi K dwa, a także Turcji. Kraj ten właśnie przyjął pierwszy egzemplarz własnego pojazdu tego typu, czyli Altay. Zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału, bardzo dziękuję wspierającym i zacznijmy wojskowe newsy. Peru będzie produkować K dwa oraz K osiemset osiem. Koreański sprzęt jest coraz bardziej popularny na świecie. Z pewnością duże znaczenie w tym mają polskie zakupy, które kosztowały nas i pewnie jeszcze będą dziesiątki miliardów złotych. Jednym z kolejnych jego nabywców jest Peru, które coraz bardziej zacieśnia relacje z Koreą Południową. Wspólnie mają między innymi zaprojektować dostosowany do potrzeb tego kraju okręt podwodny. No ale ten news dotyczy stricte czołgów oraz kołowych transporterów opancerzonych. Kraj z Ameryki Południowej poinformował właśnie o swoich planach w tym zakresie. Zostały one rozłożone na piętnastoletni program inwestycyjny. W latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego ósmego Lima chce kupić bezpośrednio w Korei Południowej czterdzieści sześć czołgów K dwa oraz dziewięćdziesiąt dziewięć egzemplarzy transporterów K osiemset osiem. Swoją drogą o jego możliwościach macie dedykowany odcinek na kanale, a także wersji rozwojowej N W A F. Właśnie ona może stać się bazą do opracowania następcy polskiego Rosomaka. Przynajmniej tak chcieliby Koreańczycy i taką składają nam ofertę współpracy. No ale wróćmy do głównego wątku, czyli Peru. W następnych latach, czyli dwa tysiące dwudziesty dziewiąty do dwa tysiące czterdziestego, ma już ruszyć lokalna fabryka, której zadanie będzie wyprodukować sto cztery czołgi oraz sto osiemdziesiąt jeden K T O. W celu stworzenia takiego miejsca będzie potrzeba prawdopodobnie inwestycji, których koszt wyniesie około dwieście siedemdziesiąt milionów dolarów. Środki mają pochodzić z Korei Południowej, a dokładnie od producenta sprzętu Hyundai Rotem. Natomiast Peru nie chce wyłącznie montowni, ale także współudziału w produkcji. Według szacunków Limy, krajowy przemysł ma możliwość osiągnięcia kooperacji na poziomie trzydziestu procent. Koreańczycy liczą na to, że tak duże zakupy ze strony Peru ułatwią zdobycie kolejnych rynków w rejonie Ameryki Południowej. K dwa jest jednak rozpatrywany także w innych rejonach świata. Wśród kolejnych klientów, którzy mogą kupić K dwa, wymienia się takie państwa jak Rumunia, Armenia czy Irak. Choć na razie bez wątpienia największym kupującym jest oczywiście Polska. Docelowo w wersji K dwa P L możemy pozyskać nawet tysiąc egzemplarzy.
Wielka Brytania ma spore problemy z flotą F trzydzieści pięć. Londyn jest jednym z największych partnerów programu rozwoju i użytkowania samolotów F trzydzieści pięć. Obok Eurofighterów ma się on stać największym środkiem odstraszania w najbliższych latach. Będzie jeszcze efekt programu G C A P, czyli budowy samolotu szóstej generacji, ale jego produkcja rozpocznie się dopiero w drugiej połowie przyszłej dekady. Londyn skupił się na zakupie przede wszystkim wersji F trzydzieści pięć B, czyli skróconego startu i pionowego lądowania, które operują z brytyjskich lotniskowców typu Queen Elizabeth. Ma ich być łącznie ponad sto trzydzieści, choć na razie zamówiono pierwszą transzę liczącą czterdzieści osiem sztuk, z czego w służbie jest na razie mniej niż czterdzieści. Niestety dla Brytyjczyków cały program trapią coraz większe problemy, co skutecznie obniża wartość bojową samolotów. Po pierwsze, do tej pory nie uzyskano uzbrojenia dalekiego zasięgu w postaci Spear trzy o zasięgu ponad stu kilometrów. Realna dostępność pocisków szacowana jest dopiero na początek przyszłej dekady. Brakuje też personelu zarówno technicznego, jak i pilotów. Braki kadrowe występują między innymi wśród instruktorów. Komisja brytyjskiego parlamentu, która zajęła się tematem, zwraca także uwagę na ogromne niedoszacowanie kosztów całego programu. Do tej pory mówiono, że koszt zakupu i użytkowania F trzydzieści pięć wyniesie około osiemnastu miliardów funtów, co było od początku nieadekwatną sumą do realnych wydatków. Teraz wzrosła ona aż do pięćdziesięciu siedmiu miliardów w perspektywie do dwa tysiące sześćdziesiątego dziewiątego roku, ale i tak wydaje się ona za mała z racji nieuwzględnienia w kosztorysie choćby wydatków na paliwo. Wielka Brytania zamówiła niedawno dwanaście F trzydzieści pięć A, czyli w takiej no klasycznej wersji do operowania z lotnisk. Wszystko po to, aby dołączyć do programu Nuclear Sharing, bo tylko odmiana A jest certyfikowana do przenoszenia amerykańskich jądrowych P sześćdziesiąt jeden. Parlamentarzyści podkreślają jednak, że to deklaracja bez konkretów, to znaczy nie wiadomo, do kiedy mają one zostać kupione, ani za jaką cenę. Mało kłopotów? No to macie kolejne. Pełna gotowość operacyjna brytyjskiej floty F trzydzieści pięć ma zostać osiągnięta w tym roku, ale w to powątpiewają członkowie parlamentarnej komisji. Według nich ta deklaracja to wyłącznie subiektywna opinia po stronie brytyjskiego wojska, a nie realne odzwierciedlenie możliwości bojowych. Niestety ciągłe oszczędności spowodowały wzrost problemów, jak choćby opóźnienia w budowie odpowiedniej infrastruktury dla samolotów. Wielka Brytania zatem to kolejny kraj, gdzie użytkowanie F trzydzieści pięć jest dość problematyczne. Niedawno informowałem Was, że swoje problemy z nimi mają Amerykanie. Przede wszystkim chodzi o zbyt wolne tempo dostarczania nowych samolotów, jak i niską gotowość operacyjną, która wynosi nieco ponad pięćdziesiąt procent. Jest to spowodowane między innymi nieadekwatną do potrzeb dostawą części zamiennych. Pytanie, jak to będzie wyglądać u nas. Polska ma dysponować flotą co najmniej trzydziestu dwóch maszyn F trzydzieści pięć. Ich dostawa ma się zakończyć do końca dwa tysiące trzydziestego roku. Rumunia kupuje osiemnaście F szesnaście za jedno euro. Do ciekawej transakcji doszło w ostatnich kilku dniach. Mianowicie Rumunia zakupiła od Holandii osiemnaście używanych F szesnaście za symboliczne jedno euro wraz z niezbędnym wyposażeniem dodatkowym. Czyli mówimy o naprawdę potężnej kasie.
Samoloty będą działać w rumuńskiej bazie Fetesti przy Europejskim Centrum Szkolenia Pilotów F szesnaście. Wsparcie logistyczne ma zapewnić między innymi amerykański Lockheed Martin, czyli producent samolotów. Według deklaracji Rumunów pozyskane amerykańskie Sokoły będą służyć wyłącznie do celów szkoleniowych. Nie ma planów, aby wykorzystywać je bojowo. Bukareszt ma już doświadczenie w skupowaniu samolotów. Całą swoją flotę F szesnaście, która miała wcześniej wynieść czterdzieści dziewięć samolotów, pozyskano od innych użytkowników, głównie Portugalii oraz Norwegii. A za kilka lat ma się rozpocząć proces ich zastępowania przez F trzydzieści pięć, których łącznie Bukareszt może kupić nawet czterdzieści osiem sztuk. Zatem formalnie flota rumuńskich F szesnaście może wynieść nawet sześćdziesiąt siedem egzemplarzy. Zatem kraj ten będzie miał wyraźnie więcej Sokołów, między innymi od Polski, która przez ostatnie lata kupiła zaledwie czterdzieści osiem sztuk, a teraz po wiadomych wydarzeniach w ostatnich miesiącach ma ich czterdzieści siedem. W Fetesti będą się szkolić nie tylko rumuńscy piloci, ale i ukraińscy. To istotna część informacji, bo choć na Ukrainie F szesnaście stanowią obecnie jeden z podstawowych środków bojowych, to Kijów nieraz, i to słusznie narzekał, że szkolenie pilotów na te maszyny odbywa się zdecydowanie za długo. Można mieć więc nadzieję, że rumuńska baza będzie cennym przyspieszeniem tego procesu. Ukraina dostanie od czterech krajów co najmniej dziewięćdziesiąt maszyn. Niestety belgijskie egzemplarze łapią opóźnienie. Mówiłem wam, że pierwsze dostawy z tego kraju mogą ruszyć jeszcze w tym roku, ale prawdopodobnie tak nie będzie. Bruksela czekała na F trzydzieści pięć. Co prawda pierwsze sztuki już dotarły do tego kraju, ale teraz oczekiwane jest osiągnięcie przez nie gotowości bojowej, co zajmie prawdopodobnie co najmniej rok. Do tego momentu Belgia nie chce oddać F szesnaście, także Kijów musi czekać. Do tej pory do naszego sąsiada dotarło ponad pięćdziesiąt samolotów tego typu. Oficjalnie utracono cztery. Możliwe są jeszcze donacje z innych państw. Mówi się przede wszystkim o Grecji, która ma do sprzedania co najmniej trzydzieści dwa F szesnaście w wersji Blok trzydzieści. Komponent Obrony Pogranicza nadchodzi. Według informacji szefa M O N została przyjęta ostateczna koncepcja utworzenia komponentu obrony pogranicza, który naturalnie nawiązuje do funkcjonującego w czasach drugiej R P Korpusu Ochrony Pogranicza. W jego skład mają wchodzić cztery brygady W O T. Chodzi o pierwszą Podlaską, czwartą Warmińsko-Mazurską, dziewiętnastą Nadbużańską i dwudziestą Przemyską. Zadaniem nowej struktury będzie wsparcie w działaniach obrony naszej wschodniej granicy Straży Granicznej, między innymi przeciwko operacjom hybrydowym, a w przypadku wybuchu konfliktu jej obrona, między innymi poprzez walkę z wrogimi jednostkami. Ma przyjąć imię sierżanta Mateusza Sitka, który oddał życie za obronę polskiej granicy. K O P ma być jednym z elementów budowy Tarczy Wschód. Na razie nie ma dokładnych informacji, czy w związku z nowymi działaniami zmieni się struktura wymienionych przed chwilą brygad W O T w porównaniu do innych jednostek. Pytanie także o dodatkowe wyposażenie na razie zostaje bez odpowiedzi, ale zapewne niedługo i na to, mam nadzieję, odpowie M O N. Według zapowiedzi takie zmiany mają realnie zwiększyć możliwości obrony naszego kraju i radzenia sobie z zagrożeniami płynącymi obecnie głównie ze strony Białorusi. Według obecnych planów nowa struktura ma osiągnąć gotowość operacyjną w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku.
Skoro wspomniałem o Tarczy Wschód, no to przy okazji poinformuję Was, że rozpoczął się proces napełnienia składów materiałowych, gdzie będą znajdować się niezbędne elementy do budowy infrastruktury obronnej. Na razie dwa składy są już pełne i trwa wypełnianie kolejnych, a także budowa następnych. Łącznie ma ich być ponad sto, co w założeniu ma znacznie ułatwić szybkie reagowanie wojska w różnych miejscach na granicy w zależności od potrzeb. Pierwsze seryjne tureckie czołgi dostarczone. Kiedy my z utęsknieniem czekamy na pierwsze czołgi K dwa P L, które na początku w dużej mierze nie będą się składać z elementów wyprodukowanych w Polsce, ale w ramach kolejnych zamówień będzie się to zmieniać, Turcja ma już swój własny czołg produkowany seryjnie. Altay, bo o niego chodzi, także powstał w kooperacji z Koreą Południową, więc podczas projektowania całkiem sporo czerpał z Dalekiego Wschodu, ale i tak w dużej mierze powstaje w Turcji. Dla przykładu firmy z tego kraju są odpowiedzialne za systemy łączności, kierowania ogniem, optoelektronikę, pancerz i tak dalej. Największą bolączką jest jednak brak gotowego powerpacka, dlatego pierwsza seria nazywana T jeden ma bazować na rozwiązaniach z Korei Południowej. Chodzi o silnik T V dwadzieścia siedem K i przekładnię E S T piętnaście K. Początkowo chciano wykorzystać rozwiązania między innymi od niemieckiego M T U, ale Niemcy zablokowały sprzedaż, przez co cały projekt złapał kilkuletnie opóźnienie. Uroczyste przekazanie pierwszego egzemplarza odbyło się kilka dni temu. Nie wiadomo jednak, czy od razu wojsko tureckie otrzymało wszystkie trzy seryjne egzemplarze zaplanowane na ten rok, czy może tylko jeden. Według obecnego harmonogramu w przyszłym roku ma zostać oddanych jedenaście Altajów, w dwa tysiące dwudziestym siódmym czterdzieści jeden, a w dwa tysiące dwudziestym ósmym trzydzieści. Potem ruszy produkcja wersji T dwa, których ma być sto sześćdziesiąt pięć sztuk. Główna różnica między nimi będzie taka, że silnik będzie pochodził już z Turcji. Być może będzie także zawierać w pełni izolowany magazyn amunicji. Docelowo jednak celem Ankary jest stworzenie wersji T trzy, która pod względem możliwości ma prezentować topowe możliwości czołgów na świecie. Wśród przewidywanych zmian ma się znaleźć zmniejszenie załogi z czterech do trzech żołnierzy dzięki wprowadzeniu automatu ładowania. Będą oni chronieni w specjalnej, pancernej kapsule, co zwiększy ich bezpieczeństwo. Masa czołgu zostanie zredukowana prawdopodobnie poniżej sześćdziesięciu ton, a system wieżowy będzie mógł być wyposażony między innymi w armatę kalibru sto trzydzieści milimetrów. Natomiast T trzy to pieśń dalszej przyszłości i na razie mamy do czynienia z odmianą T jeden. Jest ona wyposażona w armatę kalibru sto dwadzieścia milimetrów i długości pięćdziesięciu pięciu kalibrów. Jest to turecki wariant koreańskiej armaty C N zero osiem, którą znajdziemy w K dwa. Pancerz czołgu również został opracowany we współpracy z Koreańczykami, ale system ochrony aktywnej to już dzieło tureckiego Aselsana. Chodzi o Akor, który jest rozwiązaniem klasy Hard Kill, czyli fizycznie, poprzez na przykład przeciwpociski, niszczy nadlatujące zagrożenie. Ochrania on czołg w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni. Altay waży około sześćdziesięciu pięciu ton. Producent, czyli M K E, deklaruje, że jest w stanie produkować do ośmiu czołgów miesięcznie, czyli rocznie dziewięćdziesiąt sześć sztuk, ale na razie podpisano umowę na dwieście pięćdziesiąt egzemplarzy. Docelowo Ankara może jednak zakupić nawet tysiąc czołgów. Altay może stać się także hitem eksportowym. Zainteresowany jego pozyskaniem jest między innymi Katar.
O czym świadczy choćby obecność na uroczystości przekazania czołgu ministra obrony tego państwa. Mamy, widzowie, kolejny przykład naprawdę potężnego rozwoju w ostatnich latach tureckiego przemysłu. I nam pozostaje tylko zazdrościć i oczekiwać, że na przestrzeni lat K dwa P L będzie coraz bardziej polski i dzięki temu programowi w pełni odzyskamy zdolność produkcji zaawansowanych czołgów. Kolejne zamówienia na Black Hawki z Mielca. Teraz, widzowie, mały kącik informacyjny wokół śmigłowców produkowanych w Polsce, w zakładach należących do Amerykanów. Miało być bardzo duże zamówienie od naszego wojska, przynajmniej takie zapowiadano, i toczyły się w tej sprawie negocjacje. Mowa nawet o trzydziestu dwóch egzemplarzach, no ale na razie niczego takiego nie będzie. W związku z tym pracownicy z Mielca muszą się cieszyć z każdego nawet dużo mniejszego zamówienia, aby zachować ciągłość produkcji. Właśnie jedno z takich zamówień nadeszło ze strony Stanów Zjednoczonych. Lockheed Martin, czyli właściciel zakładów w Polsce, podpisał umowę z władzami Los Angeles na zakup dwóch śmigłowców S siedemdziesiąt I Firehawk. Jest to specjalna wersja śmigłowca przystosowana do zadań gaśniczych. Mamy tu bazową wersję S siedemdziesiąt I, do której montuje się podkadłubowy zbiornik. Może on zabrać blisko cztery tysiące litrów substancji gaśniczej. Załoga może także stosować gogle noktowizyjne, dzięki czemu możliwe są operacje również w nocy. Wiem, że liczba dwóch śmigłowców nie wygląda imponująco, no ale myślę, że i tak trzeba się cieszyć z tego kontraktu. Tymczasem Filipiny odebrały kolejną partię śmigłowców wyprodukowanych w Mielcu. W związku z tym, w ramach umowy podpisanej na trzydzieści dwa egzemplarze, dostarczono już dwadzieścia sztuk. Natomiast uwzględniając wcześniejsze zamówienia, to łącznie Filipiny będą posiadać już blisko pięćdziesiąt Black Hawków w wersji S siedemdziesiąt I. Niewykluczone są także następne zamówienia. P Z L Mielec obchodził niedawno małą uroczystość. Mianowicie do tej pory wyprodukowano tam siedemset kabin dla śmigłowców z rodziny Black Hawk. W Polsce powstaje dziewięćdziesiąt procent elementów. Z części z nich montowane są dalej S siedemdziesiąt I, ale większość trafia do U S A, gdzie z kolei lądują na linii montażowej między innymi U H sześćdziesiąt M. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo wam dziękuję za waszą obecność, super, że jesteście i zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!